Siemano, nie, ja jestem Karmol, a to jest Half-Life 2. I teraz ucieczka! Ała, ała, ała! Nieudana. Nieudana niestety. Co ja mam zrobić? Gnoju walony. Dobra, elo. Ała. Aha. Wiecie co, to padnijmy po prostu. Jednak nie zadziałało to tak, jakbym chciał. Aha, żebym chyba to ogólnie źle rozegrał. Powinienem był... Oj, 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 ała, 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 no kurde. Jestem w patowej sytuacji. Dobra, teraz się uda. No ej, ej, nie! Nie mówcie, że ja tego nie przeżyję już. Dobra, żyjemy. Lecz mnie. Oj. No nie! Dawać tu, dawać tu. Dawać tu. Potrzebuję was. Ja pierdzielę. Okej, żyjemy. Nie wiem skąd, ale potrzebowałbym leczenia. Dobra, ja muszę jej wczytać inną grę. 17:36. Tak. O. No, także jesteśmy w tym samym momencie, co w tamtym odcinku, moi drodzy. Ała, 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 ała. A widać mnie? No, kurde. Pieprz się. Pierdziel się. To jest odcinek bez przekleństw, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się poprzedni odcinek podobał, a jak nie, to przykro mi. To najwidoczniej nie dowiozłem. O cholera. O kurde, felek. O kurde. O, ten był. O kuźwa, ilu was tu jest? Ginę, ginę, moi drodzy. Albo nie. Wiecie co? Zrobimy to tak po prostu. Kurde, nie trafiłem. Przesuń się, gnoju. O. I każdy powinien paść. O, no nikt nie padł, fajnie.
Wykorzystamy tą broń na pewno. O, leczenie, leczenie, moi drodzy, fajnie, fajnie. Ej, no, wypadł. A, wiecie co, weźcie ich. Uciekajcie stamtąd! Piękna, majestatyczna dziura tutaj się nam prezentuje na ekranach. A my idziemy lochami. Dawajcie, zabijcie to! A, tutaj nie wejdziecie. A nie, idziecie. Rozwalcie to. Moje przytupasy do ataku! Oj. Ej, pod Z mam zooma. O kurde. Granat! Dobra, wiecie co? Trochę do zwalenia jest to. Te. No i swojego rozwaliłem. Jestem taki dobry. Tararararara. Przepraszam. Przepraszam, mój drogi kolego. O. Amunicja, kusza. Kusza to amunicja akurat się przyda. Fajna jest, OP, mi się podoba ta broń. Najlepszy to jest jednak rewolwer. No coś, no co tam mordeczki? No cześć, no cześć. Czemu mam was tylko czterech? Smutne, smutne. A tutaj na jedno wychodzi. Oh yeah, Mr. Krabs. No nie wiem, czy to był za dobry pomysł. Wątpię. Rakieta by się przydała. Do celów nadziemnych, a nie naziemnych. Do celów powietrznych, o. Ała. Dobra, tutaj mnie nie chwycisz. A, chwycić jednak. Cześć. Ktoś ciągle coś nadaje. O cholera. Bierzemy działko. No przesuń się. Wykorzystamy waszą broń, waszą technologię.
Gorzej z aimem. I oni tak mi będą wychodzić? Czy co? Teraz to już wygląda systematycznie bardzo. Dobra, pieprzy mnie to. Lecimy! Do boju! Trafiony. Okej, okej, jesteście, widzę was. Ale macie niespodziankę z tyłu. Siema! Nie atakuje nas, to możemy przebiec sobie, to... Kanałów? Nie, nie to kanałów. <laughs> O, tutaj potrzebny jest speed. Hop! Full box! No jeszcze was brakowało, nie? Zombiaki. Dobrze, pomyślmy sobie. Czemu to jest na linę przywiązane? Ja się muszę tutaj dostać, ale jak? Przesuń się, ała, przesuń się. No stój! Chyba, że tak. Nie, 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 nie. Tędy? No, też nie. Ała, ała.
Minor fracture detected.
A może w jakiegoś T-pose'a coś ustawić, kurde? A. Albo też tak mogę zrobić. Myślałem, że tam to było przymocowane, dlatego nie brałem pod uwagę. Który jeszcze kolega? Te.
Moment ciszy dla moich widzów. Właśnie. A, chciałem coś dodać, ale to jest odcinek bez przekleństw. Rzadko kiedy się zdarza taki odcinek, więc uszanujcie to. Tam czyściutko. Ała! No zablokowałem się! Co jak co, ale mają bardzo dobrego aima w tym kurde Half-Life'ie. Kombinat, no. Za dobrego bym wręcz powiedział. Ej, coś mnie wciąga. A. Może po prostu dno. Cześć. Cześć. No ej, nie trafiłem. I teraz na turecie? Jest, oczywiście. Gnoju! No wystarczyło trafić. Idealnie 3 amunicji miałem, ale nie. Bo jestem nobem. No dawaj, mordo. Dobranoc, dziękuję. Kolejna! Ech. Zróbmy to tak może, wiecie? No. O. Mogę wejść na wieżę? Potrzebowałbym amunicji do tego, ale oczywiście bronie zostały na górze. O, nie wiem, tylko na to mam pomysł. Dobra, lecimy. Cześć! 15 HP, 15 HP, aby go zniszczyć, zniwelować. Wystarczyło. Leczenie. O cholerka, moi drodzy. Patowa sytuacja, no nie blokujcie mnie! Armio, uciekamy.
O. Kevlar. Och, dużo strzelania jest w tym akcie. Ale gdzie ja mam dojść w ogóle? I dalej nie wiem, albo zapomniałem. Bardziej zapomniałem, na pewno zapomniałem, skoro nie wiem. Jedno nie wyklucza drugiego. Ach, już mnie męczy trochę to strzelanie. Dobra. Ała, ała, to bolało. Jeszcze jeden chyba. Albo i nie. Albo i tak. Ej, skąd strzela? Stamtąd. Gnojku mały. Ała! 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 A tu was dwóch jest jeszcze. Dzień dobry panowie, dzień doberek. Dobra, czas na ten... to latające gówno. Ewentualnie potem. O, i oczywiście teraz się pojawił. Dobra. Zostaw moje gówna. No i zniszczyło mi rakietę. Niemiło, tak? Kolejną. O. O! Kolejne rakiety poproszę. Nie ma ucieczki, mordo. A i mnie jednak zniszczył. Kolejna kanonierka, jejku. O! Cześć, cześć. No nie, no miny jeszcze spadły. Daj mi wieczny spokój. Ach. No to ej, nie, no ej, to są żarty. Doszedłem mniej więcej do takiego samego momentu. Ale sobie teraz zapiszę. Nie zapomnijmy. Pięknie. Masz w torbę, w turbinę, chłopie. Dawaj więcej, dawaj, no, chodź tu kolego, dawaj, dawaj, no. A, teraz takiego cwaniaczka nie zgrywa. Gdzie ty jesteś? No, dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj, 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 dawaj. Kurw! Kolejna, spoko. Nic nie szkodzi, rozwalimy wszystkich. Jestem boski, boski Karmolotti.
Haha, mam... No wy debile, nie blokujcie mnie! Wypieprzać tam! Kończymy zabawę z tobą. Dobranoc. No. I teraz pomyślmy na spokojnie, zapiszę sobie, by nie było przypału po raz kolejny. Co ja tu muszę zrobić? Jakieś drzwi? Coś takiego może? Kurde? Albo to. Wytłumaczy mi ktoś, czy te gówienka muszą za mną chodzić tak, wiecie, cały czas? Nie wiem, może tutaj mam wejść. O. Nie wiem, ej, teraz nie wiem, pierwszy raz w grze chyba nie wiem, co mam zrobić. Tędy nie. Tamto to nie są drzwi. O, widzowie, dobra, już wiem. A. Ej, taka duża, a ja nie zauważyłem aż tak szybko. Zakręcone. Ziemia się zatrzęsła. Okej, nie świadczy to dobrze. Ale no co, no trudno. Aha. No, to może przez to. Podejrzewam, że tak. Nowa Prospekt. Czyli doszliśmy do tego miejsca, w którym mieliśmy się znaleźć. I jest to więzienie. Ambitne miejsce. To na dół. Cele, o, tu jest otwarta, ale nic tu nie ma. W tym miejscu, o, jest dziura piękna. Przezorny zawsze ubezpieczony. Więcej jest tych gówien chyba. Nie ma tak. Buu. He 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 he. He he. I schody to nikąd. I co jest? No dobra, dobra. Wypieprzaj działko. Moja armia musi się dostać dalej. Ha, ha, ha. Uleczmy się.
I wrócimy tam. Co mogę dodać? Dzisiaj jak to nagrywam, to jest... A, to w sumie dobre. Nagrywam to odcinek po odcinku. O nie, co oni robią? Nawet nie wiem, gdzie to jest. Ale wiemy, co nas czeka, co jest przed nami. O. O. O, amunicja, o. Krzesło dentystyczne. Na to mi wygląda. Cześć. Dużo wody. Gul, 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 gul. Nie no, płytko jest. To. Weźmiemy sobie jakąś normalną broń. Siemaneczko, witam w mojej kuchni. O ty kurwo. Nie no. Nie tyle by było z odcinka bez przeklinania. No ale dlaczego byście mi to zrobiły? Ach, przepraszam. Następny odcinek będzie bez przeklinania. Ła, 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 ła. Tam się nie dostaniemy. Coś my tu mamy jeszcze? Dziura. Wow. Niesamowite. Dobrze, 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 dobrze. Wróćmy tu. Wróćmy, no w sumie to pierwszy raz wejdźmy. Aż się wysmarkam z tego wrażenia. A ja wiem, co mogę dodać w tej sytuacji, w tej chwili uspokojenia. Żebyście wbijali na mojego Twitcha, Twitch Karmol. Polecam bardzo, bardzo, ale to bardzo fajny kanał, w którym transmituję gry. Głównie Counter-Strike'a. I lecisz na dół, mordo. Boom! Muchas gracias, avisiones. Wczytywanie, bardzo podejrzana sytuacja. O nie. O, jak my się tam teraz przedostaniemy?
Łaźnia. Tu, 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 tu. Więcej łaźni. O, w dupę! A! On tu może tak się przebijać. Dobra. Dawaj. Au. Trochę ja dostałem. Idealnie. Dobra, bierzemy RPG. Buu. Buu. O. Dziękuję. Attention, czyli uwaga w rozumieniu polskim. Ej, szybko żeście w ogóle przyszli. Przyszedłeś w sumie, zostałeś sam na placu boju. Twoi bracia i siostry zginęły, dzielnie mnie broniąc. Heh, debilka. Albo debil. Rozpieprzmy to tym naszym, jak to się w ogóle nazywa? Manipulatorem pola energetycznego. A ty jesteś z nami, kuźwa, sorry, przepraszam. Wracaj, wracaj. Nie, nie wydaje mi się, żebym miał tam wskakiwać. Brońcie mnie, na co wy czekacie? Brońcie mnie, brońcie! Ja się zajmę działkiem. Działkami! Ała! Pięknie, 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 ha, ha, ha! A co ja mam dalej zrobić? O! Bierzcie ich! Ej, coś mnie blokuje. Armio do boju! Atakować! No. Niech oni atakują, ja sobie poczekam. A nie, jakiś śmieć. I teraz muszę sam działać. Użyli rakiety, granaty. O nie, kolejni! Kolejny.
Oho! I co tu jest? Tam... O nie! Musimy go uratować, moi drodzy. Widziałem, że tam jest jakiś nasz towarzysz. Aha, aha. No spoko. Ale... Śmieszne. Al Pacino. Al Pacino. Otwórz! Sezamie, otwórz się! O, dziękuję. Co jest? Zadziałało. Leczenia potrzebuję. No i dupa. Kurde, felek. Granaty mają. By się przydało, bo... No nie! Dobrze, dużo mnie jednak nie cofnęło, jak myślałem. No wypier... Trololololololo. Proszę mnie, żeby coś uleczyło. Nie! O! Uratuję cię! No wypieprzać. Żyjesz? No wypier... Idź se, bo cię zaszczelę! Coś się wydarzyło. O, brama się otwarła. Dobrze, to idziemy go ratować. Ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się... Nie wchodź w to!